Zapowiedzi nowego sezonu, event na żywo, darmowe nagrody, które musisz zdobyć przed sezonem czwartym, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym sezonie czwartym chcielibyście karnet bojowy za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. W samym początku przechodzimy do tematu eventu na żywo, który dnia wczorajszego miał miejsce w Fortnite. I jeżeli chodzi o takowy event, no to na samym początku oczywiście mieliśmy odliczanie. Kiedy odliczanie się rozpoczęło, no to z miejscówki maszynistki na miejscówkę Megalodona był przepływ właśnie nitro tymi całymi rurami. Następnie, moi drodzy, no to pojawiła się ikonka najprawdopodobniej doktora Duma. No jak się okazało, no to generalnie przepływ nitro się finalnie nie udał. No i tak naprawdę po tym wszystkim właśnie do całe te rury wybuchły, no a obok miejscówki maszynistki pojawiła się puszka Pandory. I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi właśnie o ten cały event na żywo. No nie był on jakoś taki strasznie, wydaje mi się, że mocny, natomiast tak czy siak lepsze coś niż nic, według mnie naprawdę całkiem spoczko. I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o temat eventu na żywo. No wydarzył się i w sumie, no to co do tej puszki Pandory, to tak naprawdę nie wiadomo, co się dalej z nią wydarzy. Chwilowo ta jest obok miejscówki maszynistki, no i nawet nie da się na nią właśnie wskoczyć, ponieważ ta automatycznie was odrzuca. Przechodzimy, moi drodzy, dalej, a dalej mamy zapowiedzi sezonu czwartego, czyli oczywiście sezonu, który już dosłownie za chwilę startuje. No i moi drodzy, właśnie po całym wydarzeniu Fortnite na swojego Twittera wstawił coś takiego, czyli generalnie właśnie zdjęcie z napisem ciąg dalszy nastąpi, jak i przy okazji z opisem tego zdjęcia destrukcja przyciąga potężne istoty, ciąg dalszy wkrótce. Także naprawdę bardzo ciekawie, przy okazji no to na tym zdjęciu widać właśnie w lewym górnym rogu właśnie logo Fortnite'a i Marvela. Także naprawdę no całkiem spoko, natomiast to nie jedyna zapowiedź sezonu czwartego, którą właśnie otrzymaliśmy. Następną zapowiedzią jest to słowo na właśnie sezon czwarty od Marka Reina, no i jego słowo na nadchodzący sezon to właśnie Absolut. Także e, całkiem w sumie ciekawie i wydaje mi się, że nie takiego właśnie słowa się gracze spodziewali. Natomiast, moi drodzy, jest to najprawdopodobniej zapowiedź właśnie pod event D dwadzieścia trzy i z tego, co właśnie Mark Rein pisał, to będzie on go absolutnie oglądał. No i oczywiście, moi drodzy, tylko i wyłącznie przypomnę, że podczas całego wydarzenia generalnie e, pojawią się niepublikowane nigdy wcześniej treści, no i będzie to o godzinie piątej trzydzieści, także wydaje mi się, że w większości osób, w tym również ja, po prostu będą spały. Natomiast postaram wam się to umieścić gdzieś na karcie społeczności, ewentualnie powiem wam o tym w następnym filmie. No i najprawdopodobniej Będą to po prostu jakieś zapowiedzi nadchodzącego sezonu. Możliwe, że coś takiego jak mieliśmy już właśnie z zapowiedziami na ten sezon. Na przykład jakieś takie właśnie teasery i tego typu rzeczy. Także oczywiście o wszystkim będę was update'ował, więc subujcie kanał z dzwoneczkiem. Natomiast moi drodzy, raczej pewne jest to, że obecny sezon zbliża się do końca. I to do naprawdę końca ogromnego, ponieważ zostało jeszcze tylko i wyłącznie pięć dni i będziemy już w nowym sezonie czwartym. No i warto sobie w tym sezonie odebrać parę nagród za darmo, które oczywiście w nowym sezonie nadzwyczajniej w świecie dostępne już nie będą. Zaczynając od, moi drodzy, zadań lata spoceńców. No i właśnie lato spoceńców to tak naprawdę są właśnie letnie wyzwania, które co ciekawe nie zniknęły po właśnie końcu lata w Fortnite. Zazwyczaj było tak, że po prostu te wyzwania letnie no po prostu znikały właśnie po jakimś tam określonym czasie, a w tym przypadku będą one aż do właśnie końca sezonu. Także jeżeli jeszcze sobie tego nie odebraliście, to wydaje mi się, że naprawdę warto. Mamy tutaj oczywiście malowanie, lotnie, jak i również plecak. Przechodząc, moi drodzy, dalej, mamy właśnie y, po prostu grę rankingową. Jeżeli, moi drodzy, chodzi o grę rankingową, no to bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ y, właśnie ta gra rankingowa będzie tylko i wyłącznie w tym sezonie. W sensie mowa tutaj oczywiście o nagrodach, ponieważ w następnym sezonie będą nowe nagrody za grę rankingową, a mamy tutaj chociażby dość ciekawy nitropak rankingowy, czyli właśnie specjalny plecak. Mamy też oczywiście kilof, czyli piła łańcuchowa na nitro i masę innych dodatkowych rzeczy, jakieś graffiti i ekrany wczytywania, no i później będzie już to generalnie niedostępne. Także wydaje mi się, że naprawdę akurat to też warto sobie odebrać. Natomiast, moi drodzy, warto również odebrać sobie nowe nagrody, które ostatnio w grze się pojawiły, czyli właśnie nagrody Fall Guysów. Jeżeli chodzi o nagrody Fall Guysów, to osobiście wydaje mi się, że no raczej każda osoba będzie w stanie to zrobić, bo wystarczy, że dosłownie raz przejdziecie sobie ten cały tor Fall Guysów i tak naprawdę te wyzwania dosłownie możecie w jedną grę sobie wszystkie zaliczyć. No a nagrody też są całkiem niczego sobie, bo możecie tam zdobyć właśnie sztandar, właśnie muzykę do lobby i również plecak. Także według mnie naprawdę bardzo spoko. Niestety finalnie nie dostaliśmy kilofu, który też miał się pojawić, ale kto wie, może pojawi się on właśnie w jakiejś innej okazji. Nie wiem, nie mam absolutnie pojęcia. Natomiast, moi drodzy, mam pojęcie, że dnia dzisiejszego macie ostatnią szansę na zdobycie parasolu rankingowego z tak zwanych Ranked Cupów. Oczywiście, moi drodzy, Ranked Cupy to turnieje, które są od godziny czternastej aż do osiemnastej. No i macie nieskończoną ilość gier i musicie wbić pięćdziesiąt punktów, żeby odblokować specjalny parasol rankingowy ze złomu. No i dzisiaj są już ostatnie sesje, właśnie generalnie y, są one w parach, także tak to się mniej więcej prezentuje. Jeżeli jeszcze tego nie zdobyliście, to naprawdę warto, bo później oczywiście będzie to już niedostępne. Tak samo również, moi drodzy, mamy pakiet PlayStation, który też już niedługo dobiegnie końca. No i w pakiecie PlayStation na ten sezon mamy jakieś tam ciekawe nagrody w postaci kilofów i tak dalej, i tak dalej. Także Według mnie naprawdę bardzo spoko sytuacja. Natomiast, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ mamy tych nagród jeszcze więcej. No i wiadomo, moi drodzy, że no nie tylko generalnie właśnie mamy tryb Battle Royale, no bo Fortnite generalnie dodało tych trybów jeszcze więcej i mamy też chociażby na przykład tryb Rocket Racingu. Troszeczkę zapomniany, natomiast w takowym trybie możecie zdobyć bardzo ciekawe auto z Metaliki, czyli właśnie Backfire. I to auto będzie niedostępne właśnie wraz z końcem sezonu, także jeżeli jeszcze tego nie odebraliście, oj moi drodzy, myślę, że naprawdę warto. No i oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ jeśli chodzi o właśnie samą Metalikę, to generalnie jest ona dostępna też właśnie w innych trybach, takich jak na przykład Fortnite Festival. No i możecie tutaj chociażby zdobyć darmową emotkę, czyli Roundhouse, która jest dostępna w karnecie festiwalowym. No i też przy okazji parę innych ciekawych nagród, które są w takowym karnecie dostępne. No i oczywiście cały karnet kończy się wraz z końcem sezonu, także no wydaje mi się, że naprawdę warto sobie to odebrać, jakby nie patrzeć. Natomiast to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ już, moi drodzy, od dnia dzisiejszego możecie również właśnie zdobywać sobie plecak e, po prostu z Kurkerina, czyli generalnie właśnie plecak, to który się pojawił w, ra w ramach takiej promocji właśnie całego D dwadzieścia trzy, czyli tego eventu, gdzie mają zostać ujawnione zapowiedzi sezonu czwartego. No jedyne co musicie zrobić, to przez dziesięć minut pobyć na specjalnej mapie. No i generalnie no to na tej mapie właśnie będzie to wydarzenie po prostu cały czas odtwarzane. Także to akurat myślę, że bardzo dobra informacja. No i ono będzie odtwarzane aż do końca sezonu, czyli do szesnastego sierpnia. No i generalnie to plecak będzie przyznawany dopiero we wrześniu. Natomiast no do szesnastego sierpnia macie czas, żeby sobie na tą mapę wejść i tam przez dziesięć minut posiedzieć, bo później będzie to już generalnie niedostępne, także no wydaje mi się, że naprawdę warto. Ale oczywiście, moi drodzy, wiadomo, w tym sezonie mieliśmy też chociażby, no po prostu parasolki, tak? Wiadomo, co sezon jakąś parasolkę się dostaje, no i w przypadku tego sezonu mamy oczywiście, moi drodzy, tak zwany parasol rankingowy ze złomu, w sensie zwykły parasol ze złomu, bo rankingowy jest za ten turniej. No i jest on oczywiście za wina, więc jak ktoś jeszcze nie zrobił, to macie jeszcze parę dni. Tak samo również za wina w trybie reaktywacji też macie do zdobycia właśnie e, całkiem ciekawy parasol. Parasol reaktywacji, który wygląda naprawdę niczego sobie. Tym bardziej, moi drodzy, zapomniałem dodać, że ostatnio gracze, którzy właśnie ukończyli zadania na po prostu lotnię kapitana Jacka Sparrowa, to otrzymali już ją na swoje konto. Także to też warto właśnie zaznaczyć. No i przy okazji warto też zaznaczyć, że osoby, które zakupiły Paradygmat, też otrzymały już zwrot fałdolców. No i tak naprawdę mają one po części tego skina za darmo. Właśnie te osoby, które sobie go zakupiły. Także naprawdę bardzo ciekawie. No i generalnie, moi drodzy, no to w następnym sezonie najprawdopodobniej ten oto skin, czyli Catalina, będzie za darmo do zdobycia dla posiadaczy PlayStation, właśnie na PlayStation Plus.
I to tak naprawdę tyle. Więcej niestety nagród nie mamy. Miejmy nadzieję, że w nowym sezonie będzie tych nagród nieco więcej na start. W sensie zobaczymy. Ale oczywiście o wszystkich będę was informował i mam nadzieję, że przedstawiłem wam no, w większości tych nagród najważniejszych za darmo, które możecie sobie zdobyć przed startem sezonu czwartego. No i co? Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Oczywiście jak ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z kodzikiem hexokod i nie zapomnijcie o tym kodziku, bo wygasa on raz na dwa tygodnie. No i żebyście, jak będziecie kupowali nowy karnet w sezonie czwartym, to mieli sobie ten kodzik właśnie wpisany. No i jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać nagroda. A ja postaram wam się przypiąć serce i to tyle. Yo!